Na raz, na dwa, na trzy i na cztery.
Przychodzą ludzie z dziećmi, dzieci mają malowane buźki, tutaj niektóre osoby sobie biorą balony, zbierają naklejki, malują kredą po podłodze.
Na 5, na 5, na 6 i na 7. Zróbcie taki hałas, by go usłyszeli.
Co mi się podobało najbardziej? Atmosfera, ludzie bardzo mi się podobają i przede wszystkim, bo mieli takie stanowisko, wszyscy ludzie są bardzo ciekawe.
I'm very surprised because I didn't thought this country, this city was so beautiful, and it's very, very beautiful.
Would you compare this event to one of this event in your country, in Spain?
I have to say that in Spain we don't make celebrations about that. It's a pity for us, but I like this. I like the European Union and I like this event.
A Święta Europy w ogóle z czym wam się kojarzy?
Może z jakimś zjednoczeniem wszystkich państw europejskich, poznaniem kultury innych państw w Europie.
Obecnie do Unii Europejskiej należy ile państw?
27.
Bardzo dobrze, wygrywasz misia.
Jeżeli chodzi o osoby młode, to są osoby bardzo zadowolone, uśmiechnięte, bardzo fajnie nastawione na kontakt z innymi osobami.
Namawiam Państwa do korzystania z naszego stanowiska internetowego.
Jakie są języki urzędowe w Luksemburgu?
Puszki aluminiowe są poddawane recyklingowi.